Cześć, z tej strony Ola, witam Was ponownie na kanale Slow Living Poland i zapraszam na kolejną wspólną praktykę. Dzisiaj przed nami dość krótka, ale energetyczna i rozbudzająca praktyka. Przed nami 20-25 minutowe flow, które w moim odczuciu będzie fajną opcją na rozbudzenie ciała o poranku. Natomiast jeśli z jakiegoś powodu ktoś z Was odtwarza tą praktykę o innej porze dnia, to też będzie jak najbardziej ok. Zadbajcie o to, żeby znalazła się pod Waszymi pośladkami na ten moment mata. Wygodny strój, jeśli nie macie maty, może być ręcznik, koc, cokolwiek. I spędźmy te następne kilkanaście minut wspólnie, poruszając swoim ciałem. Zacznijmy sobie dzisiaj od razu od pozycji dziecka, przechodząc do pozycji, w której kolana są rozstawione troszeczkę szerzej, one mogą być wręcz na szerokość maty. Podwińcie palce stóp i powędrujcie dłońmi w kierunku krótszej krawędzi maty, szukając już aktywności w tej pozycji. Kierujemy klatkę piersiową w stronę maty, spojrzenie przed siebie, tym samym zaczynamy otwierać tutaj klatkę piersiową, wydłużamy plecy. Pośladki są skierowane w stronę pięt i moment tutaj. Z wydechem odłóżcie na moment czoło na macie, pozostając wciąż z aktywnością w okolicach barków, ramion i przedramion, czyli łokcie są wciąż doprostowane kilka centymetrów nad matą. Z kolejnym wdechem spojrzenie przed siebie, wydłużcie plecy i z wydechem przełóżcie prawą dłoń pod lewym barkiem, prawy policzek zostaje na macie. Skręcamy się w lewą stronę, cały czas ściągając też pośladki w stronę pięt. I z wydechem prawa dłoń wraca na matę, druga strona. Lewa dłoń pod prawym barkiem, lewy policzek na macie. Z wdechem powrót do centrum. Spójrzcie przed siebie. Opuśćcie klatkę piersiową odrobinę niżej i z kolejnym wdechem przez zaokrąglone plecy przesuńcie ciało do przodu, odkładając kolce biodrowe na macie, odpychając się dłońmi od maty, ściągając łokcie do siebie, otwierając klatkę piersiową. Wydech tył, podwijamy palce stóp, aktywna pozycja dziecka. Z wdechem od razu przód. Opuszczając kolce biodrowe.
Odpychając się dłońmi od maty, pozycja kobry albo baby kobry, czyli klatka piersiowa schodzi troszeczkę niżej. I wydech tył. Pośladki w stronę pięt, podwinięte palce stóp. Raz jeszcze z wdechem przód, być może pójdziemy o krok dalej, opuszczamy kolce biodrowe, zginamy kolana, odpychamy się dłońmi, spojrzenie albo przed siebie, albo głowa delikatnie odchylona, spojrzenie w stronę sufitu. I wydech tył do aktywnej pozycji dziecka. 3 powtórzenia, jeszcze każdy z Was w swoim tempie, szukając tutaj wariantu dla siebie. I z wdechem raz jeszcze przód, zaokrąglone plecy. Zejdźcie klatką piersiową niżej, dłonie pod barkami, odepchnijcie się dłońmi od maty. Otwarcie w klatce, delikatne wygięcie w plecach i wydech tył. Ostatni raz, wdech przód. I stąd od razu z wydechem przez pozycję stołu wejdźmy sobie do psa z głową w dół. Znajdując swoją pozycję, doklejając całe dłonie do maty, kierując pięty w stronę maty, zacznijcie sobie pedałować w psie z głową w dół, naprzemiennie zginając prawe i lewe kolano. Pamiętając o płynnym oddechu podczas całej praktyki, postarajcie się oddychać przez nos, czując już powoli, jak oddech krąży po Waszym ciele. Z kolejnym wdechem pięty góra, zginamy kolana. Zbliżcie brzuch w stronę ud, odepchnijcie się aktywnie dłońmi od maty, poczujcie wydłużenie w plecach i trzymając to wydłużenie, zacznijcie powoli opuszczać pięty w stronę maty, starając się nie zmieniać tutaj ułożenia pleców, czyli plecy w miarę możliwości cały czas są tutaj wydłużone. Zaczynamy rozciągać też tyły nóg. Z kolejnym wdechem. Pięty góra, zostajemy na samych palcach stóp i chcemy wykonać jak najwięcej, jak najmniejszych kroków, wędrując stopami w stronę dłoni. Spotkajmy się na początku maty. Zginamy kolana, z wdechem zadrzyjcie głowę, spójrzcie przed siebie i wydech dół do pełnego skłonu. Stopy na szerokość bioder, kolana są zgięte, przyklejamy brzuch do ud, luźno opuszczone dłonie opcjonalnie możecie złapać za łokcie. Pokołyszcie się przez moment tutaj, wydłużając plecy,
Rozluźniając odcinek szyjny, ciężka głowa skierowana w stronę maty. Z wydechem luźno puszczone dłonie w stronę maty. Wdech, spojrzenie przed siebie, półskłon. Długie plecy, otwarta klatka piersiowa i wydech, dół do pełnego skłonu. Raz jeszcze z wdechem spójrzcie przed siebie i wydech, dół do skłonu. Ostatni raz wdech, przód i wydech, dół, pełen skłon. Z kolejnym wdechem kręg po kręgu podnieście ciało do góry,
wysyłając dłonie w stronę sufitu, w stronę nieba. Splećmy dłonie tak, żeby zewnętrzne krawędzie dłoni były w kontakcie ze sobą. Przestawiamy prawą stopę po skosie za lewą stopą. Prawa pięta jest w górze i z wydechem pochylcie się w lewą stronę, rozciągając prawą stronę ciała. Klatka piersiowa i mostek są skierowane w stronę sufitu. Dwie opcje na skierowanie wzroku. Jeśli szyja i kark Wam na to pozwalają, spojrzenie w stronę sufitu. Jeśli to jest za dużo, możecie spojrzeć w stronę maty. Wdech, powrót do centrum. Prawa stopa wraca na swoje miejsce i lewa noga tył, lewa pięta w górze. Wydech, pochylamy się w prawą stronę, rozciągając lewy bok tułowia. Czując, co się po tej stronie lewej zaczyna dziać. Wdech, powrót do centrum. Lewa noga wraca do centrum. Rozplećcie dłonie. Spotkajmy się na początku maty. Stopy są razem. Duże palce stóp są razem. Pięty delikatnie od siebie oddalone. Z wdechem zbliżcie barki do uszu i z wydechem barki do tyłu i do dołu. Pozycja góry. Wdech, dłonie góra, spojrzenie w stronę dłoni. Długie ciało. Wydech, dół
do pełnego skłonu. Wdech, spojrzenie przed siebie, półskłon. Wydech, dłonie na matę, przejście lub przeskok już do czaturangi.
Wdech, spojrzenie przed siebie, spojrzenie w stronę sufitu oczywiście, pies z głową w górę.
I wydech, pies z głową w dół. Zaczynamy naszą dzisiejszą sekwencję z wdechem prawa noga góra, trójnogi pies z głową w dół. Moment na to, żeby wydłużyć, otworzyć prawą stronę ciała. Otwieramy prawe biodro do boku, odepchnijcie się aktywnie dłońmi od maty. Lewe kolano opcjonalnie może być delikatnie zgięte, jeśli czujecie, że doprostowanie lewej nogi jest wyzwaniem.
I z wydechem duży krok. Prawa stopa pomiędzy dłonie, odłóżcie lewe kolano na macie. Z wdechem dłonie góra. Opuśćcie biodra i wydech. Zginamy ręce kaktusowe, zginamy łokcie, kaktusowe ręce, spojrzenie w stronę sufitu. Delikatne wygięcie w plecach. Z wdechem powrót do centrum. Wydech, dłonie wędrują do tyłu, doprostujcie prawą nogę, skłon do prawej nogi. Tyle, ile możecie, starając się trzymać tutaj proste plecy. Palce prawej nogi są zadarte, czyli ta prawa stopa jest flex. Z wdechem powrót do centrum, do pozycji low lunge. I z kolejnym wdechem zadzieramy palce lewej stopy, lewe kolano idzie do góry, zostajemy tu, wzmacniamy nogi. Prawe kolano jest zgięte, silna lewa noga z tyłu. Wnętrze dłoni skierowane do siebie. I z wydechem lewa dłoń wędruje na matę. Przechodzimy do skrętu, prawa dłoń góra, spojrzenie za prawą dłonią. Poczujcie, jak lewa pięta ciągnie Was do tyłu, czyli wydłużamy tył lewej nogi. Skręcamy klatką piersiową na prawą stronę, prawa dłoń ciągnie nas w stronę sufitu. Wydech, opuszczamy biodra, kierujemy prawą dłoń w stronę lewej stopy, zostajemy przez moment tu. Wdech, powrót do centrum. Wędrujemy do pozycji Skandasana. Zginamy lewe kolano, palce prawej stopy są zadarte. Połączcie dłonie ze sobą, zejdźcie pośladkami niżej. Zostańmy tutaj przez moment. Otwarta klatka piersiowa. I z wydechem skręcamy się w lewą stronę. Odłóżcie dłonie na matę, skierujcie lewą nogę do tyłu, spotkajmy się w psie z głową w dół. Stąd z wdechem przejdźmy sobie do pozycji high plank. Odepchnijcie się aktywnie dłońmi od maty. Aktywne mięśnie core, ciało napięte jak struna. Wydech, prawe kolano dół. Wdech góra i wydech, lewe kolano dół. I wdech plank. 3. Trzymamy. 4. Oddychamy. 5. 6. 7. Wzmacniamy core. 8.
9 i 10. Wracamy do pozycji planku i wydech tył do psa z głową w dół. Przejdziemy sobie na drugą stronę z kolejnym wdechem. Lewa noga góra. Najpierw trójnogi pies z głową w dół. Wydłużenie, otwarcie lewej strony ciała. Odepchnijcie się dłońmi od maty. Wydłużcie plecy, wydłużcie tyły prawej nogi. Wdech. I z wydechem duży krok. Lewa stopa pomiędzy dłonie, prawe kolano na macie.
Z wdechem najpierw low lunge. Dłonie góra. Opuśćcie biodra w stronę maty, otwierając okolice bioder, pachwin. Dodajemy zgięcie w łokciach, kaktusowe ręce, klatka piersiowa spogląda w stronę sufitu. Delikatne wygięcie w plecach w łuk. Wdech, powrót do centrum, wydech. Wycofujemy pośladki, doprostowujemy lewą nogę. Dłonie wędrują do tyłu, spojrzenie przed siebie i schodzimy klatką piersiową w stronę lewej nogi, starając się trzymać tutaj proste plecy. Z wdechem powrót do centrum i stąd podwijamy palce prawej stopy. Prawe kolano idzie do góry, zostajemy w pozycji high lunge, w pozycji, w której nogi dość mocno zaczynają tutaj pracować. Biodra są skierowane na wprost. Staramy się zejść biodrami niżej. Wydech, prawa dłoń na macie, lewa dłoń góra. Spojrzenie za lewą dłonią. Skręcamy klatką piersiową na lewą stronę. Wydech, opuszczamy prawe biodro w stronę maty. Lewe kolano idzie odrobinę na zewnątrz. I z wdechem powrót do centrum. Idziemy do pozycji Skandasana. Zginamy tym razem prawe kolano. Jeśli to możliwe, prawa stopa w całości doklejona do maty. Jeśli to za dużo, zawsze możecie podnieść prawą piętę do góry lub skorzystać z klocka, z czegoś innego, co możecie podłożyć pod stopę. Palce lewej stopy są zadarte, otwarta klatka piersiowa. Poczujcie, co się dzieje w tyłach lewej nogi. Spokojny wdech i z wydechem kierujemy się na prawą stronę. Prawa noga wędruje do tyłu, spotkajmy się w psie z głową w dół. Trzy spokojne wdechy i wydechy w psie z głową w dół. Wydłużając plecy, wydłużając tyły nóg, możecie sobie powędrować, jeśli pięty na macie, pięty w kontakcie z matą to jest za dużo na ten moment.
I raz jeszcze idziemy do naszej sekwencji. Wdech, prawa noga góra. Wydech, duży krok, prawa stopa pomiędzy dłonie, lewe kolano na macie. Z wdechem dłonie góra. Wydech, łokcie zgięte, otwarta klatka piersiowa. Jesteśmy tu. Wdech, powrót do centrum. Wydech, pośladki wycofujemy w stronę pięty, klatka piersiowa schodzi na dół. Wdech do centrum. I lewe kolano góra do pozycji high lunge. Wydech, lewa dłoń na macie, prawa dłoń góra, spojrzenie za prawą dłonią, skręt. Wydech, opuszczamy biodra w stronę maty, prawa dłoń ciągnie nas w stronę lewej stopy. Wdech, powrót do centrum i wydech. Wędrujemy na lewą stronę, zginamy lewe kolano, pozycja Skandasana. Wydech, skręcamy się w lewą stronę. Uwaga, lewa noga góra tym razem. Zostajemy przez moment tu, wydłużając lewą stronę ciała. I wydech, lewa noga wraca na matę, spotkajmy się w psie z głową w dół. Z kolejnym wdechem idziemy do pozycji high plank. Wydech, zginając kolana, idziemy do tyłu, do pozycji psa z głową w dół, masujemy kręgosłup. Wdech przód i wydech tył. Z wdechem raz jeszcze przód. Silne całe ciało. I wydech tył do pozycji high plank, do pozycji psa z głową w dół oczywiście. Druga strona naszej sekwencji. Wdech, lewa noga góra. Wydech, duży krok, lewa stopa pomiędzy dłonie, prawe kolano na macie. Z wdechem dłonie góra, biodra dół. Wydech, łokcie na zewnątrz, otwarta klatka piersiowa. Wdech, powrót do centrum. Wydech, pośladki w stronę prawej pięty, lewa stopa zadarta, proste plecy. I wdech do centrum. Prawe kolano góra, high lunge. Wydech, prawa dłoń na macie, lewa dłoń góra, skręt, spojrzenie za lewą dłonią. Wydech, prawe biodro wędruje na matę, lewa dłoń skierowana w stronę prawej stopy. Z wdechem powrót do centrum. Wędrujemy na prawą stronę, prawe zgięte kolano, palce lewej stopy zadarte, pozycja Skandasana. Wydech, skręcamy się w prawą stronę, dłonie na matę. Z kolejnym wdechem prawa noga góra, trójnogi pies z głową w dół. Zostajemy tutaj na 3. Spokojne wdechy i wydechy. 2 I 1. Powoli z wydechem. Prawa stopa wraca na matę. Pies z głową w dół. Zostajemy przez moment tutaj. Zaobserwujcie, co się dzieje w ciele, jak ma się Wasz oddech, co przychodzi do Was na poziomie emocjonalnym, na poziomie mentalnym. Ostatnie przejście przez naszą dzisiejszą sekwencję. Wdech, prawa noga góra. Wydech, prawa stopa pomiędzy dłonie, lewe kolano na macie. Z wdechem góra. Wydech, otwarcie klatki piersiowej. Wdech, powrót do centrum, wydech, tył, zejście do skłonu do prawej nogi. Z wdechem wróćmy do centrum, lewe kolano góra, high lunge. Wydech, lewa dłoń na macie, prawa dłoń góra, spojrzenie za prawą dłonią. Wydech, opuszczamy lewe biodro w stronę maty, prawa dłoń na prawą stronę. Wdech, powrót do centrum, wędrujemy na lewą stronę do pozycji Skandasana, jesteśmy tu, wdech. Wydech, lewa strona, dłonie na matę, lewa noga góra do trójnogiego psa z głową w dół, tylko na moment wdech i wydech. Wracamy lewą stopą na matę, idziemy na drugą stronę. Wdech, lewa noga góra i wydech, lewa stopa pomiędzy dłonie, prawe kolano na macie. Z wdechem góra, low lunge. Wydech, otwarcie klatki piersiowej. Wdech, powrót do centrum, wydech, tył, skłon do lewej nogi. Wdech. Od razu na tym samym wdechu staramy się podnieść prawe kolano. Wydech, prawa dłoń na macie, lewa dłoń, góra, skręt. Wydech, prawe biodro w stronę maty. Z wdechem centrum. Przechodzimy na prawą stronę, prawe kolano zgięte, palce lewej stopy zadarte. Jesteśmy tu z wdechem. Wydech, dłonie na matę, prawa noga tył, trójnogi pies z głową w dół i wydech. Prawa stopa wraca na matę. Opuśćcie kolana, łącząc je ze sobą, łącząc duże palce stóp ze sobą, odkładając brzuch na udach, czoło na macie, dłonie wzdłuż ciała, luźno puszczone barki i ramiona, tak żeby dać sobie tutaj moment na wyrównanie oddechu, który u mnie ewidentnie przyspieszył.
Chwila na obserwację, jakie odczucia przychodzą do Was w ciele, jakie emocje, jakie myśli. Z kolejnym wdechem odepchnijcie się dłońmi, odklejając czoło od maty, podnosząc klatkę piersiową, skierujcie stopy na prawą lub lewą stronę, tak żeby usiąść sobie na macie. Rozstawcie stopy na szerokość Waszych bioder, doklejając stopy do maty. Dłonie są na łydkach, z wdechem otwarcie w klatce piersiowej, spojrzenie w stronę sufitu, kolana idą na zewnątrz i wydech dół, kręg po kręgu, broda w stronę mostka. Z wdechem raz jeszcze otwarcie, spojrzenie w stronę sufitu, kolana na zewnątrz i wydech dół, kolana wracają do centrum, broda w stronę mostka, zaokrąglone plecy. Ostatni raz z wdechem góra i wydech, kręg po kręgu, odłóżcie plecy na macie. Możecie trzymać pod kolanami, opuszczając dłonie, sunąc sobie wzdłuż ud, odkładając tył głowy na macie. Przejdziemy sobie jeszcze do pozycji Happy Baby. Zginamy kolana, podeszwy stóp są skierowane w stronę sufitu. Złapcie albo za zewnętrzne krawędzie łydek, albo kostek, albo za zewnętrzne krawędzie stóp. Chcemy w tej pozycji ściągnąć kolana w stronę pach, w stronę maty, doklejając górną partię pleców do maty, czyli barki, ramiona, łopatki są doklejone do maty. Możecie się pokołysać na boki, tak żeby rozmasować sobie tutaj plecy. Możecie doprostować sobie naprzemiennie prawą, lewą nogę. I z kolejnym wdechem Odłóżcie nogi na macie płasko, albo możecie zgiąć kolana, jeśli wolicie wariant ze zgiętymi kolanami, opcjonalnie stopy w kontakcie ze sobą do pozycji Supta Baddha Konasana. Chwila na kilkuminutowy, zasłużony relaks. Stopy niech będą odrobinę szerzej niż biodra, dłonie wzdłuż ciała. Wnętrza dłoni skierowane w stronę sufitu, tak żeby też zmienić przepływ energii w ciele. Poszukajcie ciężkości, miękkości, goszcząc się w swoim ciele, zostając przez moment tutaj. Jeśli macie ochotę zostać troszeczkę dłużej w pozycji Shavasana, to jak najbardziej skorzystajcie z tego. Ci z Was, którzy chcą zamknąć tą praktykę razem ze mną, zacznijcie wracać świadomością do swojego ciała. Bez gwałtownych ruchów przekręćcie się na swój ulubiony bok. Nie spiesząc się, z kolejnym wdechem wróćcie do siadu skrzyżnego.
Zamykając na moment oczy, łącząc dłonie ze sobą na wysokości klatki piersiowej, pochylając czoło w stronę dłoni. Uśmiechając się do siebie, dziękując sobie za dzisiejszą praktykę. Namaste. Bardzo Wam dziękuję za te kilkanaście wspólnych minut na macie. Mam nadzieję, że dość energetycznych i rozbudzających. I do zobaczenia przy okazji kolejnych praktyk.